Cześć! To miejsce w Brzeszczach przy ulicy Siedliska może być Twoim nowym domem. Nowoczesny bliźniak o powierzchni użytkowej sto jeden metrów to wygodna przestrzeń dla Twojej rodziny. Masz do wyboru działkę sześćset lub pięćset metrów kwadratowych, a na niej możesz stworzyć wspaniały ogród. Do połowy listopada budynek będzie miał elewację. Serdecznie zapraszam już dzisiaj.
Sprzedaję domy w stanie surowym, więc możecie go wykończyć dokładnie tak, jak sobie wymarzycie. Zajawkę tego, jak będzie wyglądać końcowy efekt, zobaczyć możecie na podstawie już sprzedanych domów w Wilczkowicach. To ten sam projekt, ten sam inwestor. Efekt jest naprawdę imponujący i stanowi marzenie każdego, kto szuka idealnego domu. To świetna okazja, żeby stworzyć coś własnego od podstaw i cieszyć się pięknym, funkcjonalnym miejscem do życia. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, chętnie pomogę. Tutaj w Wilczkowicach prezentuję wcześniejszą realizację tego samego dewelopera, czyli domy wykończone z zewnątrz, tak jak widzicie, z pięknymi elewacjami. Przypominam Wam także, że budowa domu w dzisiejszych czasach to całe mnóstwo formalności, zastanawiania się nad każdym etapem, od wyboru działki przez projekt, tudzież potem wykończenie. Tutaj macie tylko część tej drogi do pokonania. Zapraszam, zachęcam. Marta Luber, A I Estate.